Siema, do wygrania te piękne skiny. Jedyne co trzeba zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać nick z Discorda, po czym wejść na stronę G cztery Skins i użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia go na mojego Discorda. Powodzenia. Witam, witam serdecznie, oczywiście na nowym odcinku ze strony G cztery Skins. W tym odcinku, widzowie, najlepsza seria na kanale, czyli bitwy do dwa tysiące czterysta, bo dawno nie było, zobaczymy, co nam odda. Przypominam, używaj kodu Szymonekk, który daje ci plus pięć procent do każdego depozytu oraz darmowa skrzynka na start, Milspec złoty sześćdziesiąt. Cyk, oj! Prawie, prawie pięćset złotych. Dobra, złoty trzydzieści dwa możesz sobie odebrać, widzu. Oby ci dało nawet i lepiej, ale przypominam, strona są pełnoletniej. Przechodzimy do zakładki bitwy. Stwórz bitwę. dwa tysiące czterysta. Duży, duży budżet na pewno. Można fajnie poszaleć, więc miejmy nadzieję, że coś da. I są nowe skrzynki w sumie. Ale dwa tysiące czterysta, no kurde, zacząłbym od meduzy, nie? Zacząłbym tak spokojnie i później przeszedł do naprawdę fajnej. I coś za stóweczkę, weźmy sobie tą. dwa tysiące czterysta na czterech. Możemy dać prywatną i meduzę damy tak. Zacznijmy z grubej rury na czterech. I zaraz przejdziemy do naprawdę fajnej bitwy, bo mam koncepcję na taką jedną procentową, procentową bitwę, zobaczmy. No i cyk, Crusher. Jerry Ryan, miejmy nadzieję, że tutaj nas nikt nie okradnie, bo Crusher, Crusher tutaj lubi okraść, ale miejmy nadzieję, że nie dzisiaj. Uspik, oj, to jest chyba dobry usp. Uuu, skrzynka za stówę i taki drop. Dobre. Nie, tutaj. No i meduska fajnie dała. dwa tysiące czterysta. Ładnie, bardzo ładny profit. No, taka na rozgrzeweczkę, tak, tak zwana na rozgrzewkę. No ja bym zrobił procentówę, nie? Bo ostatnio na streamku fajnie tutaj to dawało. No i dwa tysiące czterysta idealnie. Walniemy to na trzech. Możemy dać publiczną w sumie. No i walimy, nie? Przywołaj boty. Miejmy nadzieję, że coś, coś, coś tutaj da. Fajnie by było, żeby tutaj dało, nie? Naprawdę fajnie by było, żeby dało. Jerry Chat. No i uwaga, pierwsza skrzynka, no to jest procentowa, ale jak da, to będzie przyjemnie. Pierwsza i dla nas już jest dobrze. pięćset, pięknie, jest dobrze. Druga, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo podkreślamy tutaj, podkreślamy. Co prawda ta A W P nas goni, ale jest dobrze. Jest na pewno dobrze i już jest prawie profit, już jest prawie profit, kolejne. Nikomu, ale to też jest dobrze, jak nikomu, to też jest dobrze. Uwaga. Jednego skina. Oj, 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 oj. Musi coś dla nas dać. Jeden skin, proszę. Jeden skin, jeden skin, jeden skin, jeden skin, jeden, nie. Najgorzej, najgorzej, nie. No i niestety tutaj przegrywamy tą battle, nie. Przegrywamy. Kurde, no, szkoda. Szkoda, na pewno szkoda.
Kurde, no szkoda, nie? Szkoda, że nie dało. Oj, coś z ekranem się stało, dobra, wracamy. E, trzy tysiące dziesięć, no profit taki sam, myślałem, że lepiej tutaj odda, szczerze. No nic, przetestujmy jakoś inaczej. Są niby nowe skrzynki, ale ja bym spróbował może... Klasycznie dam to, pięć i tego dam też pięć. I byśmy to dopchali, na przykład... Byśmy to dopchali procentóweczką. Trochę nad budżet, to postaramy się, żeby nie przekraczało. No i to już będzie dobry profit, możemy dać coś najtańsze za o takie coś, osiem groszy. I damy również na trzech. Również na trzech i zaczniemy sobie od tego, żeby tutaj szlaki z letka tutaj, tak, przetrwać. dwa tysiące czterysta, przywołaj boty. No i zobaczmy, zobaczmy. No jakby z tego dało, no profity są kolosalne. No pamiętam, że dało mi tego motylka, także fajnie by było. Nawet tego motylka rozdawaliśmy, także fajnie by było, jakby znowu wrócił do nas. Na pewno byśmy wtedy mogli już stwierdzić, że wygraną mamy w kieszeni. No i niestety kosy nie ma, szkoda. Szkoda, nie ma kosy. I druga skrzynka to jest jedna z moich ulubionych, także zobaczmy, co nam da. czterysta dziewięćdziesiąt, fajnie. Fajnie na pewno, ale jak na razie jest ciężko z profitem. No i, no i już jest profit, no i już jest profit, człowieku, pięknie. Shadowgarsy pięćset trzydzieści siedem, fajnie. O, no i witam, M P dziewięć pięćset złotych. Bardzo fajnie, dobrze. Dobrze, żebyśmy na tej skrzynce trochę nafarmili, bo tutaj będzie już ciężko. siedem siedem. Chyba moje? sto cztery złote? Battle skarpetka? Wow! No i niestety nawaja tutaj, szkoda. Szkoda, bo przewaga się kruszy, ale tutaj sto cztery złote. No nie, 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 nie. Dlaczego? Dlaczego? Okej, dla nas też dobrze. Kurde, no jesteśmy tak ciuniu, nie? Ciuniu mi się wydaje. Nie. Nie, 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 nie. Musi dać. Jak nie da na, dla nas albo jemu. Jest! Mamy na pewno, mamy na pewno, mamy na pewno. Wow! No i to jest profit. No i to jest profit. dwa tysiące pięćset. Bardzo, bardzo dobra batla. Bardzo dobra batla. Bardzo, bardzo, bardzo dobra batla. Możemy sobie sprzedać te itemy. Oczywiście cyk, cyk i cyk. Sprzedaj. czternaście tysięcy mamy. Jest fajny proficik. No i na koniec by jakoś sieknął taką batelkę. Hmm, no może z tych nowych w sumie robiliśmy test, ale może by coś z tego, albo nie. Walimy tak. To za dużo. Ale walnęlibyśmy na przykład to. Kurde, albo to, albo to. To to walimy. I coś za sześćdziesiąt złotych.
Byśmy mogli dać. Dajmy to. Dajmy to. Walimy tak. I te dwie, i tu. I również na trzech. I również na trzech. I również na trzech. Równo dwa tysiące czterysta, także fajnie się udało. No i zobaczmy, nie? Zobaczmy. No Space Vault jest również jedną z moich ulubionych, także fajnie jakby tutaj dało. Bo naprawdę tutaj fajne skinki są, ale na razie zobaczmy tutaj Jurassic, zobaczmy co da. I... Szkoda. Szkoda, ale ta skrzynka naprawdę potrafi nawet kosę dać. I... Oj, oj, oj. No to mocny drop, nie? No to jest topowy. No nie, nie. Chociaż może... No ale nie, no tysiąc siedemset złotych skrzynka sześćset dwadzieścia, no nic nie możemy oczekiwać, ale... Kurde. Szkoda. Szkoda tej batli. Szkoda. Ale pięć koła również. Profit, profit. No, widzowie, no. Oczywiście dziękuję za obejrzenie do końca odcinka. Mam nadzieję, że użyłeś sobie kodu w losowej minucie filmu, który był. Do następnego. Pozdrawiam się.